Hej, hej! Ten odcinek to odpowiedź na powtarzające się komentarze, w których piszecie, że wolicie suplementy diety od leków, bo, cytuję, mają czystsze składy. Wiele osób, czytając ulotki leków, ma wrażenie, że jest tam cała masa dziwnie brzmiących dodatków. Pojawiają się nawet takie opinie, że skoro w tabletce jest jedna czy dwie substancje czynne, to dlaczego skład wygląda jak lista zakupów przed świętami? I że cała reszta to jakieś podejrzane świństwa, które niepotrzebnie obciążają organizm. Często piszecie też, że zamiast takich leków wolicie sobie kupić czysty magnez cz.d.a, bo ten nie ma żadnych dodatków i dzięki temu nie jecie tyle chemii. I jasne, ja to rozumiem. Ja wiem, skąd takie podejście, ale w dalszej części odcinka wyjaśnię Wam, dlaczego to nie jest takie proste i dlaczego leki muszą mieć inne składy niż suplementy, czy właśnie taki magnez cz.d.a. A jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to cześć, mam na imię Agnieszka Wojciechowska, jestem magistrą chemii medycznej i prowadzę ten kanał już od ośmiu lat. Rozmawiamy tu o nauce, zdrowiu, lekach, kosmetykach, żywieniu i ogólnie mówiąc o chemii, która nas otacza. Jeśli chcesz być na bieżąco, to zostaw suba i lecimy. Zanim przejdziemy do tematu odcinka, to szybka przypominajka, a może jesteś akurat tutaj po raz pierwszy i w ogóle o tym nie wiesz. Już od sześciu lat prowadzę mój autorski kurs maturalny z chemii, a od niedawna także z biologii. Oba znajdziesz na stronie matura w probówce kropka p l. To kursy, które przygotowują do matury od zera, krok po kroku, zwięźle, konkretnie i bez lania wody. Uczysz się z krótkich filmów po pięć, dziesięć czy piętnaście minut, od razu ćwiczysz wiedzę na zadaniach i quizach, a w każdej lekcji czekają na Ciebie mnemotechniki i pytania powtórkowe, żebyś nie tylko zrozumiał temat, ale też zapamiętał to, co naprawdę ważne. W kursach znajdziesz również filmy z doświadczeniami chemicznymi i biologicznymi, a ostatnio wprowadziłam nowość – e-booki, między innymi z kolorami związków chemicznych w formie realistycznych zdjęć i opisem ich właściwości, e-booki z mnemotechnikami, a także z pytaniami powtórkowymi do aktywnego powtarzania. Ale wracając do kursów, są one pełne zadań z C K E i moich autorskich, a do tego masz moje wsparcie. Wystarczy, że napiszesz komentarz na platformie. A jeśli chcesz się upewnić, czy to dla Ciebie, na stronie matura w probówce kropka p l znajdziesz aż siedem bezpłatnych lekcji przykładowych i wiele materiałów do nauki zupełnie za darmo. I teraz ważna sprawa. Mimo że wszystko drożeje, moje kursy nadal kosztują tylko dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie za kurs, czyli tyle co sześć lat temu. Ale jeśli planujesz naukę przez dłuższy czas, możesz wybrać tańszą subskrypcję w przeliczeniu na miesiąc, na przykład roczną lub dwuletnią, i zamiast płacić z góry, teraz możesz rozbić ją na równe płatności miesięczne dzięki opcji TubaPay. Bez banku, bez wniosku i bez dodatkowych kosztów.
Przykład? Pakiet Biolchema, czyli kurs z biologii i chemii na rok, to niecałe sto dwadzieścia sześć złotych miesięcznie, bez konieczności płacenia od razu całej kwoty. W opisie filmu i przypiętym komentarzu zostawiam linki do kursów, e-booków i artykułu, w którym wszystko dokładnie tłumaczę. A teraz wracamy do tematu odcinka. Temat długich składów leków pojawia się często jako zarzut, że leki są gorsze od suplementów, bo mają za dużo tej złej chemii. I wiecie co? Ja to nawet rozumiem, no bo taki skład naprawdę potrafi zniechęcić. W końcu skoro działa tylko jedna substancja, no to po co cała reszta? Ale właśnie, bez tej reszty lek nie tylko by nie działał, ale często w ogóle nie dałoby się go zastosować. Spójrzmy na przykład. Pantoprazol. To lek z grupy inhibitorów pompy protonowej stosowany przy nadkwasocie. Gdyby tabletka nie miała specjalnej powłoczki chroniącej ją przed działaniem soku żołądkowego, to ona rozpadłaby się, zanim dotarłaby do jelita, czyli tam, gdzie substancja czynna ma się wchłonąć. Efekt? Substancja czynna nie zdążyłaby zadziałać. Albo tabletki na niedoczynność tarczycy, tak jak euthyrox czy letrox. Substancji czynnej, czyli lewotyroksyny, jest tam bardzo, bardzo, bardzo mało, bo zaledwie dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, sto czy dwieście mikrogramów. To mniej więcej tyle, co ziarenko piasku. Gołym okiem to jest ledwo widoczne. Bez dodatkowych substancji nie dałoby się z tej ilości zrobić tabletki. Nie miałaby nawet kształtu, który można by było tak, wiecie, złapać palcami. Do tego dochodzą inne kwestie, na przykład ochrona przed wilgocią. Wiele substancji leczniczych rozkłada się pod jej wpływem, dlatego dodaje się środki zabezpieczające. Inaczej lek miałby bardzo krótką datę ważności i musielibyśmy kupować nowe opakowanie co kilka dni. A to przecież ani wygodne, ani tanie. Są też dodatki, które przyspieszają działanie leku. Tak zwane substancje rozsadzające, na przykład celuloza czy kwas cytrynowy z wodorowęglanem sodu. Dzięki nim tabletka szybko się rozpada w żołądku, a substancja czynna szybciej się wchłania. W przypadku leków przeciwbólowych to naprawdę robi różnicę. I tak, są też barwniki, cukier i aromaty, zwłaszcza w lekach dla dzieci. Dla rodzica może to być kontrowersyjne, ale z drugiej strony zastanówmy się. Żeby dziecko w ogóle przyjęło lek, to ten lek musi być smaczny i musi wyglądać atrakcyjnie, bo nikt nie przekona <laughs> malucha do wypicia gorzkiego, szarego syropu, nie? Podobnie z osobami starszymi. Tabletki są dla nich projektowane tak, by były jak najmniejsze, jak najłatwiejsze do przełknięcia albo rozpuszczały się w ustach. To wszystko nie byłoby możliwe bez odpowiednich substancji pomocniczych. No i teraz najważniejsze pytanie, co dokładnie robią te składniki w lekach? Zacznijmy od wypełniaczy, takich jak laktoza, celuloza czy skrobia. To one nadają tabletce odpowiedni rozmiar i kształt. Bez nich trudno byłoby precyzyjnie dawkować substancję czynną, bo ta często występuje w mikroskopijnych ilościach.
Kolejne są substancje wiążące, na przykład metyloceluloza. Ich zadaniem jest scalanie proszku w trwałą, zwartą tabletkę, taką, która nie rozsypie się w kieszeni ani podczas pakowania. Mamy też substancje rozsadzające, takie jak skrobia modyfikowana czy kroskarmeloza. To właśnie one przyspieszają rozpad tabletki w żołądku i przez to sprawiają, że substancja czynna szybciej się uwalnia, no i przez to też wchłania. Bez nich działanie wielu leków byłoby opóźnione. Nie można też pominąć powłok, na przykład z hypromelozy, które chronią tabletki przed światłem, wilgocią i działaniem kwasu żołądkowego. Są absolutnie niezbędne w lekach, które powinny zadziałać dopiero w żołądku. Z kolei konserwanty, takie jak benzoesan sodu, zapobiegają rozwojowi bakterii i grzybów. I to właśnie dzięki nim syropy czy krople mogą być przechowywane przez wiele tygodni, a nie tylko dwa dni po otwarciu. Substancje smakowe i zapachowe na przykład, aromaty czy olejki poprawiają smak i zapach leku, co szczególnie ułatwia jego podanie na przykład dzieciom. Barwniki też pełnią ważną funkcję, bo one pomagają odróżnić dawki, ułatwiają rozpoznanie leków osobom starszym albo słabowidzącym i pozwalają uniknąć pomyłek. Nie wpływają przy tym na działanie leku. Są jeszcze emulgatory i solubilizatory, które pomagają połączyć składniki w jednolitą masę, a to jest szczególnie ważne w przypadku kropli, maści i kremów. Dalej mamy promotory wchłaniania, jak cyklodekstryny. One ułatwiają przenikanie substancji czynnej przez błony śluzowe, dzięki czemu lek może zadziałać szybciej albo skuteczniej. No i do tego dochodzą jeszcze bufory i regulatory P H, które stabilizują środowisko chemiczne i zapobiegają zbyt szybkiemu rozkładowi leku. I na koniec substancje poślizgowe, takie jak stearynian magnezu. One nie mają co prawda nic wspólnego z działaniem leku w organizmie, ale są bardzo ważne w procesie produkcji, bo one zapobiegają przyklejaniu się tabletek do maszyn i ułatwiają ich formowanie. Dobra, ale lećmy dalej z przykładami. Na przykład w maściach i kremach substancja czynna to tylko ułamek składu. Reszta odpowiada za to, czy ten lek da się nałożyć, jak on się rozprowadza, jak szybko wchłania i jak długo działa. A co z tabletkami musującymi na przykład? Bez kwasu cytrynowego i wodorowęglanu sodu nie byłoby tego charakterystycznego musowania, czyli szybkiego rozpuszczania w wodzie. Bez aromatów i substancji smakowych dostalibyśmy gorzką, lekko kredową wodę, której nikt nie miałby ochoty wypić, a już na pewno nie dziecko. A przecież chodzi o to, żeby lek nie tylko działał, ale też dało się go przyjąć bez odruchu wymiotnego, bo jeśli dziecko albo osoba starsza nie będzie w stanie połknąć leku, no to cały wysiłek włożony w leczenie po prostu pójdzie na marne. I teraz wracamy do zapowiedzianego pytania. Skoro te wszystkie składniki są potrzebne w lekach, to dlaczego w suplementach jest ich mniej? Albo w czystym magnezie, tym C cz.d.a, w ogóle ich nie ma?
No właśnie dlatego, że suplementy diety nie muszą spełniać takich wymagań jak leki. Powód jest prosty. W suplementach diety nie znajdziemy substancji, które na przykład muszą rozpuścić się dopiero w jelicie. A jeśli chodzi o takie surowce jak C cz.d.a, czyli czysty do analizy, to taki proszek nie musi się rozpuszczać w odpowiednim miejscu, nie musi działać w określonym czasie, nie musi być podany w dokładnie odważonej dawce, on po prostu musi być <laughs> zmieszany z wodą i wypity. Ale właśnie, czy wypity? Hmm. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. C cz.d.a to nie jest produkt do spożycia. To jest substancja chemiczna wykorzystywana w laboratoriach, na przykład chemicznych. Rzeczywiście, ma bardzo wysoką czystość chemiczną i jest badana między innymi na obecność metali ciężkich. Ale nie przechodzi testów pod kątem obecności mikroorganizmów, toksyn ani bezpieczeństwa dla ludzi, jak to się robi w przypadku leków i suplementów. Innymi słowy, C cz.d.a nie zawiera dodatków, ale też nie spełnia norm spożywczych. I choć brzmi, no czysto, to stosowanie takiego surowca na własną rękę wiąże się naprawdę z dużym ryzykiem, zwłaszcza u osób z osłabioną odpornością, u dzieci czy kobiet w ciąży. No dobra, to teraz pytanie, które słyszę chyba najczęściej. Czy te wszystkie dodatki w lekach mogą szkodzić? No, zasadniczo nie. Używa się ich w małych ilościach, a ich bezpieczeństwo jest ściśle kontrolowane, ale wiadomo, są wyjątki. Bo jeżeli ktoś ma na przykład nietolerancję laktozy, no to powinien unikać leków, które ją zawierają. Osoby na przykład z fenyloketonurią nie mogą przyjmować leków z aspartamem, a takie leki istnieją. Zdarza się też, że są jakieś uczulenia na barwniki. Rzadko, ale się zdarzają. Zgłaszane działania niepożądane po substancjach pomocniczych są naprawdę bardzo rzadkie i zwykle dotyczą osób z konkretnymi nadwrażliwościami. Dlatego zawsze warto przeczytać ulotkę i po prostu ewentualnie zapytać farmaceuta, jeśli masz wątpliwości. Dobra, jeszcze jedna kontrowersyjna substancja, dwutlenek tytanu. Kilka lat temu zrobiło się o nim naprawdę głośno, bo on został zakazany w żywności i suplementach w Unii Europejskiej. EFSA, czyli Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, nie stwierdził bezpośredniej szkodliwości, ale uznał, że nie da się też całkowicie wykluczyć ryzyka uszkodzeń D N A przy długotrwałym spożywaniu. Dlatego zdecydowano się na zakaz na zasadzie ostrożności. Ale w przypadku leków sprawa wygląda trochę inaczej, bo tutaj nie ma mocnych danych, które dowodziłyby szkodliwości tego właśnie dwutlenku tytanu w tabletkach. Stosuje się go głównie w powłokach, w bardzo małych ilościach.
A on spełnia ważne funkcje, bo chroni lek przed światłem, stabilizuje powłoczkę, no i też nadaje biały kolor tabletce. E M A i Komisja Europejska zdecydowały, że leków z dwutlenkiem tytanu na razie nie wycofują z obrotu, żeby też nie doprowadzić do braków na rynku, no bo my właściwie nie mamy dobrej alternatywy dla dwutlenku tytanu. Są natomiast badania na zwierzętach, które sugerują możliwe efekty działania właśnie dwutlenku tytanu, jak uszkodzenia D N A, zaburzenia mikrobioty jelitowej czy wpływ na układ odpornościowy, ale dotyczą one głównie ekspozycji przez przewód pokarmowy w kontekście żywności, a nie leków. Warto też wiedzieć, że w formie pyłu, na przykład przy wdychaniu w przemyśle, dwutlenek tytanu jest klasyfikowany jako możliwy czynnik rakotwórczy. Ale to nie dotyczy formy stosowanej w tabletkach, bo tu mamy zupełnie inny sposób ekspozycji, zupełnie inną ilość. Podsumowując, te wszystkie dodatki w lekach to nie są niepotrzebne świństwa. To są składniki, które umożliwiają skuteczne i bezpieczne leczenie. Dzięki nim lek działa tam, gdzie powinien, uwalnia się w odpowiednim czasie, jest stabilny i trwały. Można go podać dziecku, czy osobie starszej, czy też osobie z trudnościami w połykaniu. I po prostu da się go przyjąć bez krztuszenia się czy odruchu wymiotnego. Więc następnym razem, kiedy spojrzysz na długi skład tabletki, to spokojnie, nie przerażaj się. Za każdą z tych substancji stoi konkretna funkcja. I bez niej ten lek mógłby po prostu nie zadziałać. A leczenie byłoby znacznie mniej skuteczne i dużo mniej wygodne. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie temat substancji pomocniczych znacznie lepiej. Na dole w opisie filmu i przypiętym komentarzu zostawiam Wam linki do moich kursów z biologii i chemii i kod rabatowy, a ten, kto obejrzał do końca, pisze w komentarzu.
This ought to be good.
Do zobaczenia. Pa, pa!